Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji wszczyna postępowanie wobec Prime MMA. Tym razem to są już nie tylko internetowe dymy, nie konferencje, nie wyzwiska i nie backstage'owe awantury. Sprawą Prime MMA zajęła się Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Przewodnicząca KRRiT dr Agnieszka Glapiak wszczęła formalne postępowanie w związku z podejrzeniem naruszenia przepisów dotyczących ochrony małoletnich. Chodzi o treści publikowane przez Prime MMA w ramach audiowizualnych usług medialnych na żądanie. Według KRRiT materiały te nie powinny trafiać do młodszych odbiorców, a mimo to trafiają.
Ej! Ej! Nie! Ej!
Przewodnicząca Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji dr Agnieszka Glapiak uruchomiła postępowanie w sprawie Prime MMA w związku z podejrzeniem naruszenia przepisów dotyczących ochrony małoletnich w audiowizualnych usługach medialnych na żądanie. Udostępniane przez nadawcę materiały powinny być zakwalifikowane do kategorii 18+. Zawierają bowiem liczne przejawy agresji werbalnej i fizycznej, wulgarne wyzwiska, groźby i prowokacje. Powinno się je również oznaczyć symbolem treści zawierających wulgaryzmy, a przede wszystkim zabezpieczyć przed dostępem małoletnich. Przewodnicząca KRRiT dr Agnieszka Glapiak, zgodnie z obowiązującymi przepisami, treści mogące mieć negatywny wpływ na prawidłowy rozwój fizyczny, psychiczny lub moralny małoletnich nie mogą być publicznie udostępniane bez zastosowania skutecznych zabezpieczeń technicznych lub innych odpowiednich środków chroniących osoby niepełnoletnie przed ich odbiorem. Ustawa o radiofonii i telewizji przewiduje, że w przypadku potwierdzenia naruszeń przewodniczący KRRiT może nałożyć na dostawcę usług karę pieniężną. W komunikacie radia wskazuje wprost, że treści Prime MMA zawierają agresję werbalną i fizyczną, wulgarne wyzwiska, groźby i prowokacje, które mogą mieć negatywny wpływ na rozwój psychiczny i moralny osób niepełnoletnich. Zdaniem KRRiT tego typu materiały powinny być jednoznacznie oznaczone jako 18+, dodatkowo opatrzone symbolem treści wulgarnych i, co kluczowe, skutecznie zabezpieczone przed dostępem dzieci i młodzieży. Bo zgodnie z obowiązującym prawem takie treści nie mogą być publicznie udostępniane bez kontroli. I tu robi się naprawdę poważnie. Ustawa o radiofonii i telewizji jasno przewiduje, że w przypadku potwierdzenia naruszeń przewodnicząca KRRiT może nałożyć na dostawcę usługi karę pieniężną. To nie jest upomnienie z internetu, to nie jest fala krytyki w komentarzach, to już oficjalne postępowanie prowadzone przez organ państwowy. Na ten moment nie mówimy jeszcze o wyroku, ale sam fakt, że Prime MMA znalazło się na celowniku Krajowej Rady, to wyraźny sygnał, że granica została zauważona i zaczęto ją sprawdzać. Bo gdy freak fighty zostają oceniane nie przez widzów, a przez urząd, to stawka przestaje być wyłącznie wizerunkowa.
Piotrek, ostatnie słowo pod koniec trzeciego panelu, bo jest za grubo.
Do gazu.
O, jest awantura, papież Jaś Kapela.
Ej! Ej, nie.
Kurwa, powinien cię rozjebać. Bardzo dobrze.
Czy Prime MMA wyjdzie z tego tylko z zaleceniami, czy skończy się na realnych konsekwencjach? Tego jeszcze nie wiemy, ale jedno jest pewne. To kolejny mocny sygnał, jakie freak fighty otrzymują od momentu swojego powstania.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a tymczasem dzięki wielkie i do następnego materiału.